Moi drodzy, ja jestem Rudy i to was na moim kanale, a dzisiaj nagrody za Division Rivals, udało mi się wbić czwartą dywizję. Zobaczymy, co się uda trafić, mam nadzieję, że coś fajnego. Widziałem, że jest w informie Vinicius, więc jakby mi taki Vinicius wyleciał, to było przefajnie, naprawdę przefajnie, bo oczywiście, moi drodzy, przypominam, teraz streamki są na Kicku. Otóż, bo mam bana na Twitchu, to teraz streamuję na Kicku, oczywiście link w opisie. No i ogólnie, no co, no gramy w Fifkę, ostatnio bardzo dużo, ostatnio też C S ik i też zacząłem z powrotem Valoranta grać, ale zobaczymy, co dzisiaj wyleci oczywiście z nagród za Division Rivals. Tutaj wam jeszcze pokażę mój skład, tego to się prezentuje. Czwarta liga jest, no nie ma tragedii, nie ma tragedii, paczki ogólnie na streamkach robiłem i tak dalej, więc myślałem, że coś lepszego mi poleci. cztery tysiące sześćset FIFA pointsów poszło się, wiecie co, niestety. No ale co, dzisiaj nagrody za Division Rivals, pierwsze, mam nadzieję, że coś fajnego wyleci. Zaraz zobaczymy, co dokładnie dostaniemy. Ulepszone nagrody mamy tak, trzydzieści tysięcy monet, paczkę dwadzieścia pięć rzadkich złotych, siedemdziesiąt pięć plus, niewymienną, piętnaście siedemdziesiąt pięć plus wymienną, mega paczkę wymienną, Team of the Weeka yy, niewymiennego, więc fajnie, aby Vinicius wyleciał. No i oczywiście mamy player picka, tylko nie wiem, czy ten player pick jest wymienny, czy nie. No ale zaraz się przekonamy, więc lecimy z tematem. O, już posiadana karta, już duplikaty, no. Nie wiem, kogo ty wziąć, nie wiem, kogo ty wziąć, no żaden mi się nie przyda, no ale weźmy chyba pod overall, nie osiem sześć, żeby było. A, czyli ten pik był wymienny, okej. No dobra, więc teraz sobie przejdziemy do paczek, elegancko. Zobaczymy, co tam w paczkach będzie szumiało. Mam nadzieję, że chociaż jeden walkout, jeden walkout wyleci, ale zanim przejdziemy do paczek, nie wiem, czy mam jeszcze podglądową. Mam podglądową, to rozgrzewkową taką paczuszkę podglądową i tutaj trafiamy Pinoka. Pinokia. Tylko ja myślałem, że Pinokio był biały, a nie czarny, no ale spoko, i był zrobiony z drewna. Yy, no dobra, tutaj mamy Team of the Weeka, tu dwadzieścia pięć, więc może tak, otwórzmy tą pierw, wymienną, piętnastu graczy, czy będzie walkout? Nie ma walkoutu, no ale zostawimy, zobaczymy. S P, Hiszpania, La Liga. Kto to będzie? Czy to będzie jakiś gracz? Villarreal, Parejo? A, Parejo nie ma walkoutu. No, jakby miał walkout, to bym pewnie do, dostał walkouta. No niestety Parejo, ale inform, o fajnie, wymienny inform. Lamine Yamal, nie wiem, ile Yamal kosztuje, ktoś nim w ogóle gra. Dobra, więc będzie coś do sprzedania, to nie no, ten inform to chyba będzie raczej Quicksell kosztował. No ale fajnie, bo inform coś jeszcze ciekawego chyba tak zbytnio nie. Tutaj te karty to mogę squicksellować, więc nawet spoko, nawet spoko, nie ma tragedii, bo informik. No to co, tutaj jest ta niewymienna, no to jest mega paczka wymienna, no to teraz może jak był inform, to sobie otwórzmy paczkę informem. Uwaga, czy to będzie walkout informowy? Nie, raczej nie. S O, Belgia, Pro League, no to, to jest skipnę, nie chce mi się nawet tego oglądać, to będzie Alderweireld.
On chyba kiedyś grał w Tottenhamie, on chyba nic nie jest warty, ta no, piętnaście, trzynaście, więc no tak średnio bym powiedział, ale niech będą te informy, niech będą te informy, <clears throat> przydadzą się. No to co, może teraz mega paczunie, mega paczunie, czy coś wyleci, że będzie walkout? Nie ma raczej walkoutu, ale zobaczmy, P O, Hiszpania, Premier League, co to będzie? Pedro Porro chyba, no ja go mam, ja go mam, a to jest mega paczka chyba wymienna. Tego mogę opędzlować, to jest już jest idealnie. Jeszcze Paris, Paris Platynov trafiony. Dobra, to tu chyba raczej nic ciekawego nie ma, se te stroje posprzedaję, w sensie pokikseluję. Tego nie potrzebuję w ogóle. On coś w ogóle warty jest ten Pedro Porro, w sumie Quicksell, więc to wszystko walę na Quicksell. Mamy już sześć koła. Spoko, bo tutaj kaska się robi, może jakiś upgrade będzie w zespole. No i ostatnia paczka, no nie było żadnego walkouta, były dwa informy, no i chyba tutaj też nie zobaczymy walkoutu. Napastnik, Anglia, Premier League, jaki klub, ale chyba to jest Oli Watkins, tak jest, bo już zobaczyłem po sylwetce i ogólnie po fryzurce. I Inform, Olise, u, ciekawe Olise, ile taki Olise kosztuje, no tutaj, kurde, aby on, aby on mi się trafił wymienny, nie? Aby on mi się trafił wymienny, byśmy mieli trzydzieści ka. Ale może go sobie przetestuję, zobaczymy. No to Oli Watkins, a Watkins ile chodzi? Może by nim zagrać za Wernera? Może by go przetestować? Zobaczymy. Tutaj, no raczej chyba reszta to, o, Kolo Muani. Fajnie, dobra, ten wymienny. O, już tutaj fajnie, ten chyba Oyarzabal nie. I ten też nie. Ile, ile ja dałem za Kolo Muani? Kurde, nie to, co wystaw na licytację. Dałem za Kolo Muaniego dwanaście tysięcy, a on już teraz chodzi po pięć koła. No niestety, tutaj straciliśmy, moi drodzy. No nic, tak wyglądały nagrody. Liczyłem, że coś lepszego trafię, no ale wiadomo, to są nagrody z Division Rivals. Nie liczę na nic lepszego. W weekend oczywiście, czy nie w ten, tylko w następny będzie grane FUT Champions, więc tam liczę, że chociaż tak osiem minut zrobię, bo jest nowy oczywiście system futa, teraz się gra piętnaście meczy, a zazwyczaj robiłem jedenaście, czternaście winów, więc liczę, że tą średnią zrobię, czyli powinienem tak gdzieś osiem winów zrobić, więc myślę, że się uda. No i co, no, widzimy się za tydzień oczywiście, moi drodzy, ja wam przypominam, streamki yy, na Kiku, na Kiku streamki, zapraszam serdecznie, link w opisie, ja lecę, nara.